Otwieramy sobie na koniec sezonu omega skrzynkę z pucharków. Tutaj mamy ją. I teraz tak, chyba otworzymy sobie małym paluszkiem od prawej ręki. Dajemy. Dobra, 17 to nie jest taka zła liczba. Dobra, tutaj blisko lecą. Okej, no to się przyda. Dziewiątka jest świecąca. Musi coś być fajnego. Dobra. Okej, skin do kruka. Kościany kruk. Nie jest źle. A i tu chyba jest takie spraye, ikony gracza. O, fajny spray. O, fajny skrzynka. O, fajny star wkurzony, bo nie dał sobie jakiegoś fajnego dropu, ale nawet git. Dobra, o, nawet fajna emotka. No i ikonka do kruka. No i tak się prezentują nagrody. Ale. Dobra, jeszcze tutaj mamy o nowy sezon. Odbierzemy sobie pierwsze nagrody. No i tak to się prezentuje. O, i tutaj mamy jeszcze, widzimy, że darmowe kawałki pizzy. Odbieramy. 12 ich jest. Tutaj mamy takie rzeczy. Ile tego jest? Normalnie przez cały miesiąc odbieramy. Przez 35 dni. Okej. O, i tutaj sobie wejdziemy. Okej, stuknij, aby zgarnąć darmowy pakiet. No, nie za dobrze jakoś. Dobra, stukniemy. Otwieramy, otwieramy. Zobaczymy. To są jakieś tam skinki, ale ja będę zbierać na nowego zadymiarza, chociaż on nie jest taki za dobry. O kurczę, tu jest nowy zadymiarz i Surge. Ja zawsze chciałam Surge'a, więc no chyba jednak odblokuję tego Surge'a. No ale, no bo tak jak oglądam jakiś filmik z nim związany z tym nowym zadymiarzem, <coughs> to nie widziałam, żeby on był jakiś dobry.
Baby!
Zobaczmy, no. Ona bardzo wolno mu się ładują ataki. No tutaj ma fajnego tego ulcika.
I'm bringing Gracie back, yeah!
No nie wiem, w sumie bardzo długo się ładują te ataki, więc no wydaje mi się, że to chyba nie będę zbierał, ale tak patrzcie, tak wygląda.
Rule breaker, playmaker.
No ja nie wiem, co to, no ale tak to jakoś wygląda. No i taki był ten odcineczek. Tutaj sobie zbieram pasę na Shade'zie, żebym miała jak największą, bo tutaj mamy 20 pasę i na razie trzymamy się dalej. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.